Cześć! Pomimo że najważniejszym elementem naszego życia jest to, co wkładamy do ust, to również bardzo dużo wspólnego z tym, co wkładamy do ust, jest to, co wkładamy do głowy. Dlaczego? Bo z tego dokonują się nasze wybory. Dlatego w dzisiejszym odcinku Dzień jak co dzień chciałbym co nieco powiedzieć o świadomości. Oczywiście nie zagłębiając się zbytnio w aspekty psychologiczne czy związane z nauką, jak działa mózg. To nie moja działka. Chodzi tylko o zrozumienie, że świadomość to stan umysłu, w którym zaczynamy dostrzegać pewne różnice. To stan, w którym zdajemy sobie sprawę, że coś działa lub nie, że coś istnieje lub nie. Myślę, że jest to dość ważny temat w naszym codziennym życiu, by poruszyć go w serii filmów Dzień jak co dzień. Bo niby robimy dużo rzeczy świadomie, ale... I tu właśnie nie wiemy, co jest dalej po tym ale. Powiem Wam, jak zawsze z własnego doświadczenia. Zdajemy sobie sprawę, czyli mamy tą świadomość tego, że ludzie chorują i umierają. To takie dla nas oczywiste. Ale czy w związku z tym choć trochę poświęcamy czas, aby zgłębić tą oczywistość? Ja myślę, że nie. Ponieważ zostawiamy to czynnikom zewnętrznym. Wierzymy, że ktoś ma wiedzę i autorytet i podejmie lepszą decyzję za nas. Bo tak jest prościej. I to jest powodem, dlaczego tak ciężko jest zmienić u siebie świadomość, a tym bardziej u kogoś. Nasz umysł uwielbia komfort, pomimo tego, że zdajemy sobie z czegoś sprawę. Czyli mamy tą świadomość, że postępujemy niewłaściwie. Bo nie będę rozwodził się nad tym, że postępujemy właściwie. Bo to jest oczywiste, że tutaj fakty również odegrają swoją rolę. A chciałbym, abyśmy się skupili na tym, jak przekonać siebie, że postępujemy niewłaściwie. I co to ma wspólnego z komfortem umysłu? Ano tyle, że każdą próbę wyjścia z tego komfortu swojej świadomości można by porównać do walki z wiatrem. Próbujemy iść pod prąd. No cóż, nikt nigdy nie powiedział, że dojście do prawdy jest proste.
Każda prawda ma swój sukces, a za sukcesem każdego stoi jego własna historia. Czy ktoś chwali się złą historią i na niej buduje swój sukces? No myślę, że nie, że każdy chce się pochwalić i podzielić tym, co osiągnął poprzez własne doświadczenie, a co za tym idzie? Również poprzez zmianę swojej świadomości. I uwierzcie mi, każdy powie coś w tym stylu, ale ja wcześniej nie miałem pojęcia lub czemu ja o tym nie wiedziałem. Powiem tak, że nie szukamy odpowiedzi, kiedy nic nie szwankuje w naszym organizmie. Powtórzę to jeszcze raz. Kiedy nic nie szwankuje w naszym organizmie, to nie szukamy odpowiedzi. Umysł lubi komfort. Więc gdy zaczniesz szukać odpowiedzi na swoje problemy, to tylko wtedy twoja świadomość uruchomi procesy, które doprowadzą cię do odpowiedzi na twoje pytania. I z tego powstanie twój mały sukces. Twoja własna historia. Wróćmy więc do świadomego zapytania, dlaczego wokół nas są osoby z różnymi problemami zdrowotnymi? Zacznij obserwować ludzi naokoło siebie, znajomych, rodzinę i w końcu samego siebie. Kiedy zaczniesz to robić świadomie i gdy połączysz pewne fakty, to zauważysz, że proces chorób toczących się w organizmie człowieka przebiega zawsze tak samo. Chodzimy do tych samych lekarzy, używamy tych samych tabletek. Z tą różnicą, że w różnym wieku i w różnym czasie. Więc kiedy tak naprawdę zaczniesz obserwować ludzi, zdasz sobie sprawę, że wszyscy walczymy z tymi samymi chorobami. I niby mamy tą świadomość, że one są i będą, a tłumaczymy sobie to tylko w jeden sposób, że po prostu tak jest życie. Ale kiedy zaczniesz zadawać sobie pytania typu, dlaczego ktoś starszy ode mnie, a tym bardziej młodszy, ma takie czy inne problemy ze zdrowiem, a dlaczego ja nie mam? Lub dlaczego ja mam, a ktoś inny nie ma? Dlaczego ktoś odszedł z tego świata, będąc w twoim wieku lub co gorsza młodszy? Wtedy świadomość twoja zacznie szukać odpowiedzi i zmieni się tylko wtedy, kiedy sam doświadczysz podobnych problemów ze zdrowiem lub w innej dziedzinie twojego życia. Wtedy bardziej jesteśmy skłonni zrozumieć drugiego człowieka, a tym bardziej, jeśli znajdziemy przyczynę tych problemów u siebie. Wtedy zaczyna się proces decyzyjny. Etap pierwszy: spróbujemy i na własnej skórze odczuwamy, że coś działa lub nie. Etap drugi: pojawia się wiara. Wierzymy, że coś działa lub nie. Czyż nie tak funkcjonujemy?
Nieważne, czy tyczy się to zdrowia, biznesu czy jedzenia. Kiedy widzimy, że coś działa, to postępujemy zawsze tak samo. Szukamy odpowiedzi. Dlaczego to działa? Próbujemy, a na końcu wierzymy. I wtedy pod wpływem własnych doświadczeń nasza świadomość się zmienia. Tak jest w każdym aspekcie naszego życia. Nie jest łatwo zmienić swoją świadomość poprzez doświadczenie kogoś innego. Dlatego nie każdy ma odwagę najpierw uwierzyć, a potem spróbować. Zdaję sobie sprawę, że to nie jest łatwe uwierzyć w dzisiejszym świecie kłamstw, obłudy i chęci zysku na krzywdzie drugiego człowieka. Jest takie bardzo mądre przysłowie: odważ się marzyć lub do odważnych świat należy. Pytanie, po której stronie chcesz być? Po stronie tych, co boją się uwierzyć, ale chcą mieć rację? Czy wśród tych, którzy najpierw uwierzyli, odważyli się spróbować i dopiero wtedy mają argumenty, żeby mieć rację? Odbiegając lekko od tematu zdrowia, to taki przykład tylko. Czyż nie jest tak, że jak widzisz kogoś, kto osiągnął sukces, i nieważne w jakiej dziedzinie życia, czy większość nie pokazuje palcem, ten to albo ukradł, albo ma znajomości. I wracając do aspektu zdrowotnego. Kiedy widzisz grubaska, a po kilku miesiącach tego samego człowieka, ale o 20 kg mniej, to nie zadajesz sobie pytania, ciekawe jak on to zrobił? Jak to mówią, jest tylko jedna prawda. Fakty się same obronią, a faktem stanie się fakt, kiedy przejdziesz się w jego butach, kiedy poznasz jego historię. Wracając do tematu świadomości, dzielę się z wami tym, czego doświadczyłem ja i tysiące ludzi, którzy cofnęli szereg chorób metabolicznych i żyją pełnią życia. A to tylko poprzez zmianę stylu odżywiania. Kiedy szukałem odpowiedzi, postępowałem jak każdy. To jest oczywiście normalne. Tak nas uczy system. Ale szukałem i jak każdy zacząłem się godzić ze swoim losem, bo po prostu takie jest życie. Tylko z tą różnicą, że nadal byłem otwarty na propozycje i sugestie. Nie trzymałem się jednego schematu. Doktor, tabletki i tak w kółko. No może trzymałem się, bo nie znałem innej drogi i rozwiązania. Dlatego wiem i rozumiem, jak ciężko jest zmienić swoją świadomość, a tym bardziej kogoś.
W momencie, kiedy szukałem odpowiedzi, dlaczego moje zdrowie szwankuje, ktoś zrobił to samo, co ja teraz robię. Zapytał i zasugerował, abym spróbował. Ten ktoś nie chciał mi zaszkodzić. Po prostu sam przeszedł się w butach kogoś, kogo jakość życia zmieniła się na lepsze. I przekazał mi tylko informację, abym zdobył wiedzę i spróbował. A decyzję musiałem podjąć już sam. Więc kiedy zdobyłem wiedzę z kilku wywiadów i nie miałem już nic do stracenia, to postanowiłem przetestować ten cud na własnej skórze. I kiedy odczułem pozytywne zmiany w moim organizmie, po kilku miesiącach moja wiara i świadomość zaczęły się zmieniać. Po etapie zmian w moim organizmie na lepsze zacząłem obserwować otaczających mnie ludzi i jeszcze bardziej utwierdzałem się w przekonaniu, że wszystkie choroby naprawdę mają swoje podłoże w tym, co wkładamy do ust. Niby jesteśmy świadomi, że istnieje żywność przetworzona i że ona nam szkodzi. Ale gdzie jest nasza świadomość, kiedy ładujemy pełne wózki w hipermarketach? Gdzie jest nasza świadomość, że proces zmian w naszym organizmie odbywa się w zwolnionym tempie? Że efektem złego odżywiania jest to, że przybywa nam tu i ówdzie. I to nie w ciągu miesiąca czy kilku. Gdzie jest twoja świadomość, że ta oponka z przodu czy niemetaboliczna waga to początek zmian chorobowych toczących się w twoim organizmie? I nagle budzisz się po paru latach i okazuje się, że nie mieścisz się w spodniach. Myślisz, że kiedy podejmiesz decyzję o zmianie stylu odżywiania, to twoja waga spadnie w miesiąc czy dwa? Gdzie była wtedy twoja świadomość, kiedy pakowałeś do swojego wózka w hipermarkecie wszystko, co miało tylko ładne i kolorowe opakowanie? Jeśli byłeś świadomy podejmowanych decyzji i świadomy, że za kilka lat nie zmieścisz się w spodniach, to po prostu jesteś ignorantem swojego życia. Do czego zmierzam? Ano do tego, że jeśli robisz coś świadomie, to ponosisz tego konsekwencje. A mogą one być złe, jak i dobre. Dlaczego myjemy zęby i uczymy tego swoje dzieci? To taki tylko przykład. Bo wiemy, że to działa. Tam proces zmian również trwa lata. Mamy świadomość tego, że jeśli nie będziemy mieć zębów, to za kilka lat będziemy mieli problemy. I uwierz mi, tak samo jest z jedzeniem. W tym przypadku zdrowie zaczyna się od wiedzy, a przede wszystkim od kuchni.
Wszyscy mamy tą świadomość, że coś nam szkodzi, a pomimo tego wkładamy do ust coraz więcej żywności przetworzonej, nie myśląc o konsekwencjach, a w szczególności kiedy mamy 20 lat. No przecież jeszcze mamy czas, a wystarczy choć na chwilę się zatrzymać i pomyśleć o przyczynach naszych dolegliwości, które również występują pod różnymi postaciami, nawet w wieku dziecięcym. To my jednak reagujemy z opóźnieniem i leczymy skutki zamiast przyczyny, a bardzo często jest już za późno. Świat żywności się tak zmienił, że efekty odczujemy za kilkadziesiąt lat. To jest taka maszyna, którą naprawdę ciężko zatrzymać, bo świadomość nasza została zasłonięta światem żywności, który z roku na rok świetnie się rozwija, nie zważając już na nasze zdrowie. A my reagujemy tylko wtedy, kiedy coś zaszwankuje w naszym własnym organizmie. I to jest jedyny moment, kiedy nasza świadomość jest podatna na sugestie i argumenty. I wtedy ona się zmienia, bo szuka odpowiedzi. A odpowiedzią jest twoja kuchnia. Nie musisz mi wierzyć, czy coś działa, czy nie. Masz swój rozum i sam podejmujesz decyzję. Tak jak ja 1,5 roku temu. A jeśli naprawdę chcesz zmienić swoją świadomość, zacznij edukację z naszą aplikacją LowCarbScan. Przejdź się w moich butach, zanim coś zaszwankuje w twoim organizmie i dowiedz się, co nam szkodzi, a co nie. Na początku wyeliminuj lub ogranicz cukier i węglowodany do zdrowej normy. A jakie to normy? Znajdź w aplikacji LowCarbScan w bazie wiedzy moduł Jak zdrowo żyć i naciśnij przycisk Przepis na życie. Daj sobie czas kilka tygodni na proces zmian w twoim organizmie, a na własnej skórze przekonasz się, jak funkcjonuje nasz organizm. I nieważne, ile masz lat. Proces uzdrawiania u każdego jest zawsze taki sam. Z tą różnicą, że u każdego będzie przebiegał trochę inaczej, ze względu na kilka czynników. Po pierwsze, prezent otrzymany w genach. Po drugie, ze względu na toczące się zmiany w naszym organizmie, których nie widać. No i po trzecie, oczywiście najważniejsze, ze względu na tryb życia, który każdy prowadzi inaczej. Więc jak działa nasza świadomość? Przede wszystkim świadomość to również proces. Aby świadomość nasza się zmieniła, musimy nauczyć się patrzeć z innego punktu widzenia niż dotychczas. Kiedy to zrobisz, to w tym momencie zaczyna się proces porównywania. W tym przypadku mówimy tu o doświadczeniu czegoś złego lub dobrego.
Nasza świadomość zmienia się pod wpływem kilku czynników, pod wpływem kilku doznań, między innymi pod wpływem myśli czy emocji. Kiedy coś szwankuje, to uruchamiamy proces myślowy lub kiedy na przykład słyszymy o problemach w rodzinie. Wtedy włączają się również emocje. I co robimy? Szukamy odpowiedzi, porównujemy. Kolejny etap, kiedy zmienia się nasza świadomość, to potrzeby i pragnienia. Tutaj raczej wchodzi proces marzeń. To taki motywator, który również powoduje, że szukamy odpowiedzi, ale w końcowym efekcie dojdzie również do zmiany świadomości. Etap trzeci to świadomość również może się zmienić pod wpływem możliwości, jakie pojawiają się na naszej drodze lub pod wpływem ograniczeń. I dlatego aplikacja LowCarbScan to narzędzie, które może pojawić się na Twojej drodze i dać Tobie możliwości, które nie są wyssane z palca. To fakty naukowe i wiedza, która opiera się na prawdzie i historii. Ostatni etap i myślę, że najważniejszy, to to, że nasza świadomość przede wszystkim zmienia się pod wpływem własnych doświadczeń i na końcu konfrontuje to z otaczającą nas rzeczywistością. Czyli prościej mówiąc, zaczynamy porównywać. Definicja jest prosta. Punkt widzenia zależny jest od punktu siedzenia. Dlaczego tak mówię? Bo 40 lat temu byłem i siedziałem na miejscu mojej mamy, taty, dziadka i babci, kiedy patrzyłem, jak otwierali szafkę pełną leków i maści. A co ja robiłem jeszcze 2-3 lata temu? Dokładnie to samo. Mój punkt widzenia 40 lat temu był inny, choć tłumaczyli mi, zapewne to słyszałeś nieraz, dbaj o swoje zdrowie, bo będziesz też miał taką szafeczkę. Świadomość moja zmieniła się, kiedy uwierzyłem, doświadczyłem i zobaczyłem różnicę, że jakimś dziwnym cudem poprzez zmianę tylko odżywiania jakość mojego życia wróciła na właściwe tory. Dziwnie miałem więcej energii, ciśnienie mi się wyregulowało, zrobiłem się mniej senny nawet jako kierowca. Rzadsze bóle głowy i kurde bez skakania na siłowni zgubiłem 18 kg. Pomyślałem, uff, dostałem szansę, aby móc jeszcze pochodzić po tym świecie. Mam nadzieję, że to rozumiesz i życzę Tobie, aby Twoja świadomość o jedzeniu i chorobach jedzeniozależnych, która na obecne czasy jest lekko za mgłą, aby Twoja świadomość poprzez Twoje własne doświadczenia stała się powodem do zmiany Twoich przekonań i nawyków żywieniowych.
Być może to będzie Twój pierwszy krok do zmiany świadomości Twojej i Twoich najbliższych. Trzymaj się.
Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować mój kanał i podzielić się swoją opinią w komentarzu poniżej. To bardzo motywuje mnie do tworzenia kolejnych treści.